Poznaję aż 7 powodów, dlaczego mam dużo energii i nie czuję się zamulony przez cały dzień. Po pierwsze, zadbałem o swój wieczór. Nie siedzę do późna na telefonie, nie oglądam filmów, zamiast tego herbata ziołowa i książka. Filmy zostawiam sobie na weekend. Rano nie odkładam budzika, nie siedzę na telefonie przez pierwszą godzinę, nie piję kawy i jem późne śniadanie, szybki, zimny prysznic rano do pobudzenia i do roboty. Po trzecie, wyregulowałem swój układ pokarmowy przy pomocy ziół i medycyny chińskiej. Po czwarte, zwracam uwagę na to, co jem. Nie jem żarcia, tylko pokarm. Po piąte, unikam tego, od czego jestem najbardziej uzależniony, czyli słodyczy i przekąsek. Szóste, regularnie uprawiam ruch fizyczny, wieczorne bieganie, trening na siłowni, rower czy czasami basen i sauna. Siódme, wychodzę ze strefy komfortu, ciągle stawiam sobie wyzwania i staram się mieć kontrolę nad własnym ciałem i psychiką. W ten sposób napędzam też swoją machinę, swoje ciało, żeby ciągle przejść do przodu i chcieć więcej. A jeżeli ty chcesz więcej, to obserwuj, no bo czemu nie?